W grudniu ubiegłego roku dług publiczny wynosił czterdzieści dziewięć procent P K B. Jeżeli to wszystko, z czym mamy do czynienia teraz, stanie się faktem, a przecież wszystko na to wskazuje, to w ciągu dwóch lat rządzący spowodują zwiększenie długu publicznego o czterysta miliardów złotych, czyli dług publiczny poszybuje do sześćdziesięciu procent. Te trzy wielkości proszę wziąć pod uwagę. Kiedy obejmowaliśmy rządy, ponad pięćdziesiąt jeden procent, kiedy oddawaliśmy poniżej pięćdziesięciu, czterdzieści dziewięć procent, a jeżeli to wszystko, co oni zapowiadają, rządzący, stanie się faktem, to prawie sześćdziesiąt procent długu publicznego oni spowodują. A więc można powiedzieć o ministrze Domańskim, że to minister dziura. To jest człowiek, który nie ma pozycji politycznej żadnej, a więc wykonuje to, co każe mu robić Donald Tusk.
Cały materiał dostępny na naszym YouTubie Rzeczpolityczna.